Pandemia, a jednak się udało, przy czym osiągano podczas zmagań bardzo dobre rezultaty. W konkurencji wyciskania wygrali Monika Hucaluk i Tadeusz Homańczuk. W podciąganiu w kolejnych kategoriach najlepsi Małgorzata Lukner, dwa razy Dawid Adamczak. I jeszcze pompki, tu zwycięstwo Joanny Dziuby i Pawła Selerskiego.
Są dwa powody do zadowolenia. Pierwsze to wyniki, ale główny i najważniejszy powód do zadowolenia to, że w końcu prawie po rocznej przerwie, bo przypadły nam Mistrzostwa Polski w wyciskaniu, namiastka, Puchar Dolnego Śląska, nowa konkurencja, no i naprawdę świetne wyniki. 100-120 powtórzeń przy zatrzymaniu u góry i na dole. Jest się czym pochwalić.
Co ciekawe, zainteresowanie nie ograniczyło się tylko do naszego regionu.
Mamy ponad dwudziestu kilku zawodników, przyjechali z całej Polski.
Kolejne zmagania już czekają na fanów sportów siłowych. Spotkają się w grudniu.
Najbliższe zawody już 5 grudnia, takie połączenie Barbórki razem z Mikołajem na ulicy Lubińskiej i tam mamy połowę ciężaru ciała, 50 i tak zwanego nastrzała, czyli w trzech próbach ile jednokrotnie wycisnąć można.
Chętni mogą się zgłaszać. Grudzień na sportowo, także ze sportami siłowymi.